Wróciłem na Czerwoną Planetę, ponieważ znalazłem ciekawy news na jej temat. A w dzisiejszym odcinku nieudana misja japońskiej rakiety. Zmarł ostatni człowiek chodzący po Księżycu. Bakterie w atmosferze Marsa. W nocy z czternastego na piętnastego stycznia odbył się start małej japońskiej rakiety S S pięćset dwadzieścia cztery. Mimo dosyć niepokojącej nazwy nie ma ona nic wspólnego z niechlubną niemiecką przeszłością. S S pięćset dwadzieścia cztery to niewielka trzystopniowa rakieta, która może wynosić na niskie orbity ładunki o masie do czterech kilogramów, a więc głównie posłużyć może do wynoszenia w przestrzeń kosmiczną CubeSatów. Sama rakieta waży tylko nieco ponad dwie i pół tony. Obecnie tego typu małe satelity są wysyłane w kosmos razem z ładunkiem podstawowym w większych rakietach. Sprawia to, że koszt takiego wystrzelenia jest dużo wyższy, a i nie wszystkie orbity są wtedy dostępne. CubeSaty muszą dostosować się do głównego celu misji. Mając tego typu małe rakiety, koszt wystrzelenia ładunku spada wręcz dramatycznie. Właśnie taka rakieta miała zostać wystrzelona kilka dni temu, jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem. Rakieta wystartowała z kosmodromu Kagoshima, znajdującego się w Japonii. Początkowo wszystko wydawało się być w porządku, jednak po dwudziestu sekundach lotu rakieta przestała przekazywać dane telemetryczne. Podjęto decyzję o nieodpaleniu kolejnych stopni rakiety. Ta wzniosła się na wysokość około dwustu kilometrów, po czym runęła do oceanu. W najbliższym czasie Agencja Kosmiczna JAXA będzie badała przyczyny niepowodzenia startu rakiety. Z punktu widzenia szarego Stefana istnienie tego typu rakiet jest ważne z racji na to, że małe CubeSaty mogą w przyszłości posłużyć do stworzenia sieci różnego rodzaju ciekawych usług, z których będziemy korzystali na co dzień. Dlatego też trzymajmy kciuki za powodzenie tego typu misji w przyszłości. Niestety smutna informacja. Zmarł Eugene Cernan, ostatni człowiek, który chodził jak do tej pory po powierzchni Księżyca. Był dowódcą misji Apollo siedemnaście, ostatniej misji w ramach programu, który zabrał człowieka na Srebrny Glob. Gene brał również udział w misji Gemini dziewięć, które to misje zakładały wysyłanie na orbitę dwójki astronautów, którzy mieli badać takie elementy lotów kosmicznych jak dokowanie pojazdów na orbicie, spacery kosmiczne czy współpraca astronautów w ciężkich warunkach. Kolejnym lotem kosmicznym Cernana była misja Apollo dziesięć, próba generalna przed lądowaniem na Księżycu. Załoga weszła wtedy na orbitę wokółksiężycową, po czym po wykonaniu założonych badań wróciła bezpiecznie na Ziemię. Cernan był całe życie aktywnym propagatorem załogowych lotów kosmicznych. Wielokrotnie zeznawał przed kongresem przy ustalaniu budżetów NASA. Powtarzał również, że człowiek musi wrócić na Księżyc. Eugene Cernan był również wojskowym pilotem, który wylatał prawie pięć tysięcy godzin na samolotach odrzutowych. Załoga Apollo siedemnaście w swoich szeregach posiadała również pierwszego naukowca z krwi i kości, geologa doktora Harrisona Schmidta, z którym to właśnie Cernan przeprowadzał wszystkie eksperymenty na powierzchni Srebrnego Globu. Również podczas misji, której dowódcą był Gene, wykonano słynne zdjęcie Ziemi Blue Marble.
Astronauci zrobili zdjęcie naszej planecie z odległości około dwudziestu dziewięciu tysięcy kilometrów. Eugene Cernan był szóstą osobą, która umarła, a była wcześniej na Księżycu. Pozostała nam więc już tylko połowa lunonautów. Czy metan w marsjańskiej atmosferze może być produkowany przez znajdujące się tam mikroby? Zespół badaczy z Uniwersytetu Arkansas twierdzi, że tak właśnie może być. Przyjrzeli się oni ziemskim mikrobom zwanym metanogenami, które odpowiedzialne są za produkcję metanu na naszej planecie. Następnie przeprowadzili eksperyment, który miał odtworzyć warunki panujące na Marsie. Przypomnę, że na Marsie wykryliśmy obecność metanu, który może powstawać również podczas różnych procesów geologicznych, ale jego obecność jest też ciekawym wskaźnikiem, który może sugerować istnienie życia na tej zimnej i pustej planecie. Okazuje się bowiem, że metanogeny trzymane w warunkach niskiego ciśnienia, niższego nawet niż ciśnienie marsjańskiej atmosfery oraz z dostępem do materiałów występujących na Marsie były w stanie przeżyć i produkować metan. Oczywiście wynik eksperymentu nie oznacza automatycznie, że życie na Marsie istnieje, ale pokazuje nam, że nawet w tak ciężkich warunkach jest w stanie egzystować. Zostaje nam czekać na dostarczenie na Czerwoną Planetę łazika misji ExoMars, który ma być potężnym laboratorium poszukującym życia na Marsie. Być może właśnie on w końcu odpowie na pytanie, czy Mars jest zimny i martwy, czy też odnaleźć tam możemy ślady życia. Być może pozostałości po czasach, kiedy planeta mogła być pełna wody, posiadała grubszą atmosferę i była o wiele cieplejsza. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych astroraportów. Trzymajcie się. Cześć! Zobaczcie też inne filmy oraz nie zapomnijcie zasubskrybować. Na kanale jest więcej ciekawych filmów na temat kosmosu oraz technologii, które już wkrótce będą naszą rzeczywistością.